Identyfikator podmiotu SCP-3199. Klasa podmiotu Keter. Odpowiedzialna placówka Ośrodek 141. Dyrektor B. Ewing. Naukowiec nadzorujący B. Ewing. Przydzielona formacja operacyjna Omega-19. Specjalne czynności przechowawcze. Wszystkie instancje SCP-3199 należy przechowywać w ośrodku 114 w komorze przechowawczej dla humanoidów klasy Keter, której ściany muszą być pokryte około 2-centymetrową kwasoodporną stalą. Między tą komorą a zabezpieczeniem drugorzędnym musi być odstęp co najmniej 2 metrów. Zabezpieczenie drugorzędne polega na zawieszeniu wszystkich żywych instancji SCP-3199 w solidnym bloku gęstej, przeźroczystej substancji, aktualnie przeźroczysta żywica akrylowa. Blok ten musi się znajdować na wysokości co najmniej 3 metrów, przy czym jeden uzbrojony strażnik ochrony ma przez cały czas przebywać bezpośrednio poza zabezpieczeniem drugorzędnym. Ośmiocyfrowy kod dostępu może zostać udzielony przez dyrektora ośrodka w celu umożliwienia dostępu do wstępnej przechowalni. Zabezpieczenie drugorzędne ma być regularnie sprawdzane pod kątem uszkodzeń. Wszelkie oznaki agresji muszą być odnotowane i zgłoszone aktualnemu dyrektorowi ośrodka 114 tak szybko, jak to tylko możliwe. Procedura tymczasowego odzyskania jest zapisana w dodatku 3199-03. Eksperymenty z użyciem żywych instancji SCP-3199 są zabronione bez zgody co najmniej dwóch członków personelu z czwartym lub większym poziomem upoważnienia. Od 12 czerwca 2017 roku istnieją cztery zabezpieczone instancje SCP-3199. Od 18 lutego 2019 roku istnieją cztery zabezpieczone instancje SCP-3199. Opis. SCP-3199 odnosi się do gatunku rozumnych bytów biologicznych kategorii piątej, których pochodzenie jest obecnie nieokreślone, chociaż próbki tkanek wykazują obecność jedwabnego kurczaka, szympansa, gronostaja, małża, żmii zygzakowatej oraz ludzkiego DNA. Instancje SCP-3199 są pozbawione owłosienia, pokryte cienką warstwą albuminy i posiadają po wyprostowaniu około 2,9 metra. Waga waha się przy 780 kg u dorosłych instancji i 360 u piskląt. Szyje SCP-3199 zdają się być przemieszczone i zdolne do obracania się o 340 stopni, prawdopodobnie ze względu na naturę cyklu reprodukcyjnego SCP-3199.
SCP-3199 są oportunistycznymi łowcami, czyhającymi na żywe istoty w obrębie aktualnie niezidentyfikowanego zasięgu w obrębie 0,6 km od piskląt, które nie osiągnęły jeszcze wieku dojrzałego. Średnia prędkość instancji zarejestrowana jest na 25 km na godzinę. Przy kontakcie ze zwierzęciem lub ludzkim obiektem SCP-3199 podejmie próbę degradując organy wewnętrzne i kości do formy płynu.
Zmieniono.
Zwłoki są następnie transportowane do piskląt i wykorzystywane jako forma pożywienia. Zaobserwowano, jak instancje SCP-3199 produkują dużych rozmiarów jaja o blado-białym kolorze i gumowatym wyglądzie. Jaja te przechodzą pierw przez żołądek obiektu, przełyk i ostatecznie jamę ustną, wychodząc wraz z lepką czerwoną substancją, początkowo uważaną za formę łożyska. Badania chemiczne ujawniły jednak, że jest ona silnie korozyjnym materiałem. SCP-3199 wykazują silne cierpienie podczas tego procesu, emitując dźwięki opisane przez personel jako nie tak bardzo różniące się od krzyku. Prawdopodobnie przez biologiczny instynkt zapobieżenia wyginięciu SCP-3199 nieustannie produkuje nowe jajo w przypadku pustej przestrzeni. Ta anomalna właściwość nie posiada zbadanego limitu i może prowadzić do scenariusza transmutacji gatunkowej klasy LK. Sama terminacja SCP-3199 może zostać wykonana z relatywną łatwością, jednakże fakt, że każda instancja posiada niezależnie od wieku jedno jajo w żołądku, skutkując przeżyciem co najmniej jednego osobnika przez cały czas, co czyni je niemożliwymi, trudnymi do zabicia. Próbki jaj wykazały niezwykłą odporność na obrażenia, pozostając widocznie nienaruszone po ekstremalnej tępej sile uderzeniowej, wysokim nacisku przekraczającym 180 tysięcy PSI, wysoce precyzyjnych ostrzach, ząbkowanych i nieząbkowanych, długim okresie wystawienia na kwas. Bezpośrednie użycie materiałów wybuchowych zostało zaproponowane, ale szybko zostały one odrzucone przez wyższą administrację. Wystawienie na wysokie temperatury skutkuje przyspieszeniem procesu wylęgu. Zobacz dodatek 3199-04 i badacz fundacji Pfychbythel szczególnie obawiał się tego pomysłu, wierząc, że niemal na pewno doprowadzi on do drugiego przełamania zabezpieczenia. SCP-3199 przeklasyfikowany na Keter dnia 10 czerwca 2017 roku po serii incydentów z przełamaniem zabezpieczeń. Pierwotna metoda przechowywania SCP-3199 z wykorzystaniem wody została zastąpiona aktualnym użyciem roztworu żywicy.
Dodatek 3199-01 dnia 2017 roku O5 wystał następujące postępowanie odnośnie SCP-3199.
Wszystkie eksperymenty z próbkami jaj SCP-3199 są kategorycznie zabronione do odwołania. Jako iż okresy wylęgowe są zbyt nieprzewidywalne dla dalszych badań, a prawdopodobieństwo doprowadzenia do przełamania zabezpieczeń nieustannie wzrasta, Rada O5 podjęła wspólną decyzję o zapobieżeniu problemom u ich źródła i zatrzymaniu badań do czasu uzyskania nowych informacji. Dziękujemy za współpracę.
SCP-3199 odkryto w Irlandia po zgłoszeniach o niezidentyfikowanej łysej istocie z lasów, płaczącej niczym banshee. Zgłoszenia skutkowały wysłaniem na miejsce mobilnej formacji operacyjnej Omega-19. Dwoje członków personelu stracono w akcji, po znalezieniu ich wewnętrzne organy i szczęki były prawie całkowicie rozpuszczone. Podczas transportu SCP-3199 wydał na świat kolejne dwie instancje, co skutkowało kolejnymi 6 zgonami wśród personelu. Dodatek 3199-02 dnia 2017 dokonano dokładniejszego przeszukania pierwotnego miejsca odnalezienia SCP-3199 w celu odnalezienia informacji o jego pochodzeniu. Lokalni mieszkańcy twierdzili, że badana rezydencja została założona w lesie przed kilkoma laty. Zespół polowy D-029 pozyskał kilka ważnych przedmiotów, w tym jedna torebka różnych nitek i igieł o innych kolorach i rozmiarach, w przybliżeniu 13 kurzych tuszy w oparciu na zebranych powłokach i ćwiartkach z precyzyjnymi nacięciami na podbrzuszu, szyi oraz udach. 6 tuszy było nadgryzionymi ludzkimi zębami w przypuszczalnie przypadkowych miejscach. Kilka pojemników, wliczając w to butelki po wodzie i plastikowe pojemniki z niezidentyfikowaną wodnistą pastą. Pasta jest w kolorze ciemnego brązu i przy kontakcie z tlenem twardnieje i staje się lepka. Substancja oczekuje chemicznej analizy. Zeszyt formatu A5 marki ciężko podrapany ludzkimi paznokciami. Słowa Manifest nowej rasy widnieją napisane na przodzie. Dwa kurze pióra.
Sam zeszyt składał się z 24 kartek standardowego papieru w linie zapisanego nieanomalnym czarnym atramentem. 19 z tych stron składało się z różnych wzorów prostopadłościanów i prostych, wyglądających na dziecięce ilustracje przypominających SCP-3199. Na pozostałych 5 stronach widnieje dziennik nieznanej osoby zapisany dużymi liniami. Większość zapisków okazała się kompletnie nieczytelna. Jednakże jeden z zapisów datowany na czerwca 1973 roku zapisany był szczególnie starannie jak na standardy reszty.
Jeżeli to czytasz, jesteś szczęściarzem, szczęściarzem. Dzieli nawet nie jednomilionowa godzina od zabawy i wspaniałej wszechstronności, nieczytelne, ludzkiego DNA. Da początek nowej erze. Silniejsze ucho. Takiej, której nieczytelne i jedzenie i woda będą niczym więcej niż częścią przeszłości. Gdy zrobimy więcej i więcej dla lepszej przyszłości. Nieczytelne. Naprawdę nie mam za wiele czasu. To powód, dla którego ci tak zazdroszczę. Masz tyle czasu, ile potrzebujesz. Czas będzie trwał i trwał, a śmierć będzie życiem. Życie, nowe życiowe zmiany życia i uśmiechu, świeżości. Nowe życie będzie od teraz częścią życia. S I C.
Ostatnia strona składa się na kilka plam atramentowych, 13 przykładów napisów „Życie” w różnych rozmiarach i dwa przypadki słów, cytuję, „Czy tego nie chcesz?” Koniec cytatu. S I C. Dodatek 3199-03. Protokół 3422-B. Odnośnie wznowienia zabezpieczenia SCP-3199 następująca procedura ma zostać przeprowadzona w przypadku przełamania zabezpieczeń. Aktualnie znajdujący się w ośrodku personel poziomu pierwszego lub wyżej musi postępować zgodnie ze standardową procedurą zamknięcia i ma natychmiastowo przenieść się do ośrodka 113 aż do odwołania rozkazu. Ośrodek 114 należy wypełnić wodą destylowaną wraz ze środkami uspokajającymi klasy A. Zespół polowy Tango 306A zostaje zaalarmowany, przetransportowany i poinstruowany do odzyskania wszystkich próbek jaj SCP-3199. Wszelkie żywe SCP-3199 zostaną uśmiercone na miejscu, a pozostałe po nich jaja zebrane. Wszelkie próbki mają zostać przetransportowane do zewnętrznego pomieszczenia przechowawczego. Ośrodek 114 zostanie wysuszony, a personel sprzątający wysłany do dokładniejszego oczyszczenia terenu. Personel usiłujący uzyskać dostęp do ośrodka 114 przed tym procesem zostanie zatrzymany i odpowiednio potraktowany.
Notatka.
Niektórzy pracownicy wyrazili sceptyczność co do potrzeby aktualnego protokołu wznowienia zabezpieczenia. Aby to wyjaśnić, mamy powody do podejrzeń, że zanurzenie w wodzie jest sposobem na ograniczenie anomalnych właściwości reprodukcyjnych SCP-3199. Wydaje się, że wchodzą one w stan obojętny w obecności cieczy o dowolnej gęstości i klarowności. Istnieją dwie teorie odnośnie tego zjawiska. Pierwsza, SCP-3199 muszą skupić wszystkie swoje instynkty przetrwania na nieutonięciu. Możliwym jest, że znaleźliśmy lukę w ich własnej naturze. Druga, SCP-3199 odbiera ciecz wokół siebie jako pełną przestrzeń i w rezultacie tego nie produkuje jaj, kiedy jest zanurzony. Druga teoria wymagałaby większego zużycia wody, gdyż wymaga ona, by SCP-3199 był w pełni zanurzony. Mam teraz nadzieję, że mówiąc, że przynosi to co najmniej ulgę w metodzie zabezpieczenia, mówię w imieniu całego ośrodka 114. Dr Lewis. 5 grudnia 2017 roku.
Log wideo. Przesłuchanie 3199-01. Data 28 października 2017 roku. Przesłuchujący dr Ewing. Przesłuchiwany kapral Duncan. Przedmowa. Przesłuchiwany przeszedł poszerzoną terapię psychiatryczną przed przesłuchaniem i został uznany za niewinnego śmierci szeregowego MacLeoda i starszego szeregowego Langleya. Dodał też, że nie przedsięwziął żadnych niezbędnych środków ostrożności.
Usiąść, tak?
Proszę, jeśli chcesz.
Robota była całkiem prosta. Żadnych dźwiękowych lub wizualnych zagrożeń, o których doktorowie ośrodka 114 by wiedzieli. Odwalili kawał dobrej roboty podczas zamiatania obszaru na czysto. <laughs> Ale nigdy nie ma tak łatwo. Czyż nie, madam? Wylądowaliśmy około 21. Mnie i chłopakom powiedziano, że jeśli tego nie złapiemy, warto byłoby cyknąć fotkę lub dwie, więc dali nam najlepszy sprzęt noktowizyjny. Wiem, że ma pani zdjęcia. Wiem, że coś masz.
Nie masz obowiązku oglądania zapisów.
Nie, ja wiem, po prostu był dla mnie mały wstrząs.
Proszę, kontynuuj.
Znaleźliśmy coś po godzinie, jakby szopa, ale bez blach i drewna. Wyglądało bardziej na ogromny kurnik, ale nie sądzę, żeby ten stwór ją zbudował. Raczej tylko się w niej zadomowił.
I przypuszczam, że ty...
Wbiłem tam od razu? Pewnie, to była późna zmiana. Chciałem to już mieć za sobą. Chciałbym móc wiedzieć, czemu tak zrobiłem, ale nie jestem w stanie zmusić się do żadnych wymówek.
Naprawdę... Naprawdę to zjebałem, madam. Przepraszam za francuski.
Jest to całkowicie stosowne, biorąc pod uwagę całokształt, jednakże muszę poprosić o dalsze opisanie przedsięwziętych procedur.
Jasne, więc miałem dwóch ze sobą ludzi na tyłach. Szef MacLeod i starszy szeregowy Langley. Nalegalibyśmy byli tymi, co pierwsi zaatakują. Byli świeżo po treningu, dzieciaki. Powinienem już do tego przywyknąć, ale <laughs> nigdy nie wiedziałem, żeby uśmiech zniknął tak szybko. To skądś wiedziało, że tam jesteśmy. Rzuciło się na szeregowego MacLeoda i jego pieprzone zęby prosto z głowy.
Usunięto.
Mam ten obraz przed oczami za każdym razem, kiedy mrugam, madam. Takie rzeczy się siebie trzymają.
Mogę cię zapewnić, że fundacja zapewni udogodnienie finansowe rodzinom straconych ludzi. Możesz opisać drugi wypadek? Duncan, bardzo cię proszę o kontynuowanie. Im więcej wiemy, tym bardziej jesteśmy w stanie temu zapobiec w przyszłości.
Ledwo zdążyliśmy zareagować, a to już ciągnęło po korytarzu po prawej. Myślę, że uderzyła we mnie adrenalina, bo zdążyłem wystrzelić tyle pocisków, że oderwałoby mu kawałek klatki piersiowej, kiedy ten szpetny łeb pojawił się za rogiem. Zobaczyłem tam pieprzony księżyc w nowiu. Sam środek tarczy. Wydało z siebie najgorszy krzyk, jaki można było usłyszeć. Ma w domu piękne małe dziecko, pani doktor, wie pani?
Niepotrzebne szczegóły prywatne nie są wliczone do procedury. Kapralu, czy mógłbyś...
Mam pięknego małego chłopca, który lubi trochę powariować, kiedy nie może spać. I wiesz co? Zawsze kiedy myślę o tym wrzasku, widzę to w mojej głowie. Myślę o tym, co zrobiło. A jego tatuś patrzy na niego spojrzeniem, jakby chciał rozwalić mu głowę o ścianę. To byli dobrzy ludzie. Bardzo panią proszę, zabij to coś. Jeśli nie dla kogo innego, to dla mnie.
Z całego serca życzę powrotu do zdrowia rodzinom tych, którzy zginęli podczas pozyskania SCP-3199. Dodatkowo osobiście zalecam, aby kapral Duncan otrzymał preparat amnezyjny klasy B. Tak szybko, jak to możliwe. Żadnych wymówek. Dr E. Ewing, dyrektorka ośrodka 114.
Dodatek 3199-04. Log eksperymentów. Eksperyment 3199E01. Wystawienie na intensywne temperatury.
2017. Podmiot: jedna próbka jaja od SCP-3199. Metoda: podmiot przeniesiony do zabezpieczonej celi. Wewnętrzna temperatura stopniowo zwiększana o 7 stopni Celsjusza na minutę. Rezultaty. Po około 9 minutach z jaja nagle wylęgło się pojedyncze piskle. Obecny personel szybko zareagował w celu zabezpieczenia nowo powstałej instancji, jednakże przez wysokie warunki termalne wpłynęły na rozwój fizyczny instancji, powodując jej dorośnięcie w ciągu 40 sekund. W rezultacie piskle, aktualnie dorosły osobnik, wyprodukowało kolejne dwie instancje SCP-3199. Odpowiedź ochrony była szybka i wszystkie trzy instancje zostały zatrzymane. Wszelkie dalsze testy termiczne z użyciem jaj SCP-3199 zawieszone do odwołania. Eksperyment 3199-E02. Kąpiel w ciekłym azocie. 2017 roku. Podmiot: jedna próbka jaja od SCP-3199. Metoda: podmiot całkowicie zanurzony w ciekłym azocie. Ochrona pozostała na posterunku, by zapobiec kolejnemu wypadkowi. Po około 45 minutach jajo SCP-3199 osiągnęło temperaturę minus 190 stopni Celsjusza. Po 2 godzinach jajo zostało usunięte i umieszczone pod wysokim naciskiem. Rezultaty: prasa hydrauliczna pracowała na nacisku około 9000 PSI. Pęknięcia pojawiły się po 30 minutach od rozpoczęcia, zaraz przed pęknięciem jaja. Odłamki zostały zebrane i ponownie poddane prasie hydraulicznej. Nie wykryto żadnych śladów albuminy lub żółtka. Spalenie tych pozostałości okazało się skuteczne w doszczętnym zniszczeniu jaja. Eksperyment 3199E03. Chemiza analiczna skorupy. 2017. Próbki 10 gramów drobno sprasowanej skorupy zebrane z jaj SCP-3199. Rezultaty. Szczegółowe badanie chemiczne ujawniło ślady masy perłowej, szkliwa i obecność nieznanej substancji związku węgla. Analiza mikroskopowa sugeruje, że sama skorupa składa się z ciasno ułożonych, uporządkowanych kryształów. Praktyczne wykorzystanie tego materiału jest obecnie rozważane.